Witamy, witamy Free Energy Home. Pokażemy Wam, jak się składa nasz maszt. Będziemy maszt dzisiaj składać do wymiany łopat. Wiatrak jest zhamowany, teraz wieje dalej, ale zaczepiony do traktora, tak jak kiedyś. Tu kiedyś będzie zamontowane do tego fundamentu, ale chcę od razu zamontować elektryczną wciągarkę, żeby po prostu na korbę nie dawać. Spróbujemy umocować telefon gdzieś tu, bo jestem sam. Zobaczycie, jak samemu można złożyć taki maszt, tak? A więc tak, serwisu ciąg dalszy. Elektrownię mamy rozebraną. Pokażę Wam teraz coś fajnego. Jedna bolączka S M sześć rozebrane, bo po prostu chciałem sobie sprawdzić łożyska. Łożyska jeszcze można powiedzieć, że w miarę są ok, jak na takie wysokie te, ale łożyska są dane nie wysokoobrotowe, tylko takie najzwyklejsze z plastiku, yy, znaczy z plastikową osłoną. Powinny być jakieś wzmacniane, na przykład Z Z albo coś takiego, i takie właśnie założę, bo to jest, widać, że chińszczyzna straszna, już ma jakieś tam delikatne luzy. A zdjąłem ją dlatego, bo coś zaczęło mi chrobotać sobie delikatnie i okazuje się, że to łożysko, które jest tutaj, ma luz z przodu.
I też będzie do wymiany na wzmacniane łożysko, bo to chińskie łożyska to straszna rzecz. A następna rzecz jest ciekawa taka. Już wam tu pokazuję, bo mam uzwojenia na wierzchu. Tylko sobie tutaj położę. Zobaczcie. Zaczęło przegrzewać uzwojenia w tym miejscu. Ale dlatego zaczęło przegrzewać uzwojenia w tym miejscu, bo tutaj nie widzicie, nie ma nic, nie? Tutaj są ładne, czyściutkie. W tym miejscu zaczęło uzwojenia przegrzewać, ponieważ te połączenia, które były do kabli, nie były w ogóle lutowane. To jest jakaś maść dziwna taka, kurde, nie wiem czy tego były po prostu owinięte tylko w koło kabla i tak zostawione, z, z koszulka zasunięta i to wszystko. I to te wszystkie połączenia, które tu były, były położone na to uzwojenie tutaj, o, w tym miejscu. Tutaj było. Tutaj były kable połączone. I tutaj w tym miejscu to się wszystko grzało na tych połączeniach. I odgrzało nam w tym miejscu uzwojenia od góry. I teraz dobrze, że w miarę się udało to zdjąć i popatrzeć do środka, bo jeszcze jest to do uratowania. Po prostu sobie e, pooddzielam to wszystko. Ono nie jest jeszcze postykane nawet, bo jak mierzyłem uzwojenia, wychodzą omowości identyczne, nie ma nigdzie zwarcia ani nic takiego. Także to jest tylko do porozdzielania ładnie i jeszcze raz lakierowanie czeka tych uzwojeń. A tutaj będziemy robić po prostu złącze to wszystko zalutuję tak jak ma być na, na bardzo dobre połączenie, żeby tutaj było, żeby nic nie odgrzewało. Jak chcecie z tego korzystać i ładować w granicach dwóch kilowatów, to najpierw zalecam zrobić te połączenia, bo wam spali uzwojenie i będzie z tego nieprzyjemna rzecz później. Także tak to wygląda. Teraz na razie próbuję jeszcze tą starą rurkę stąd wyjąć. Ona jest strasznie tam ściaśnięta w środku, tak jak widać. I jak wyjmę już tą rurkę, będę po prostu dawał dłuższą. Jak już założymy dłuższe łopaty, będzie dłuższy ogon z takiej rurki, żeby już była jedna rurka jednolita, bez żadnych tam dołączek, tak jak tutaj, bez niczego. I będziemy się starać e, zrobić to tak, jak Pan Bóg przykazał, tak? Żeby to po prostu miało ręce i nogi. Tak jak widzicie, szczotki są nawet dosyć masywne. Nie ma tam jakichś, nie wiadomo, przegrzań na tych szczotkach ani nic takiego. Tu tylko brudne.
No i te połączenia też będziemy robić. Tu są takie dziwne połączenia ze szczotki, idzie tutaj na śrubkę i po prostu są zakute yy, złączki takie na kółeczko. Te złączki pójdą do wywalenia, bo tu są wsuwki nałożone na te złączki na sto procent jakieś, albo na, na bank tutaj nie ma cyny. To, to na sto procent wiem, bo jak nigdzie nie ma, to tutaj też nie ma. Także to idzie wszystko do wywalenia. Będzie oczywiście śrubą ładnie skręcone, ale będzie zalutowane. Szczotka będzie zalutowana do kabla, ale te kable idą wek stąd, bo okazuje się, że te kable są jakieś chyba aluminiowe. Niby jest przekrój czwórka, z tego co widzę na tych kablach, ale aluminium. Wsadzimy sobie tutaj miedź, ładnie, miedziane kable, dołożymy do szczotek i będzie talala. A więc tak wygląda ten serwis po pół roku, można powiedzieć, naciągania tej turbiny. Wymienimy łożyska, zrobimy od nowa lakierowanie uzwojenia, pomierzymy wszystko na końcu, czy wszystko się zgadza i wjeżdżamy na maszt już z większymi łopatami. A więc tak jest <clears throat> po rozebraniu. Ładnie. Łożyska są o numerach sześć tysięcy siedem jedno i drugie sześć tysięcy cztery. Okazało się, że po pół roku padło jedno łożysko. Słyszycie? Jak robi? Chroboce normalnie i to dlatego ze względu na to postanowiłem to rozebrać, nie? Bo niepokoił mnie ten dźwięk. Będą moc-, mocne łożyska założone, wzmacniane i zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. Stojan już polakierowałem. Czeka już na złożenie, łożyska do zamówienia. No i wrzucamy na maszt. Zobaczcie, tak jak mówiłem, tutaj na szczotkotrzymaczu nie ma w ogóle żadnej cyny, jak zobaczycie. Jest tylko, i to w dodatku słabo zaprasowane. I takie połączenie powoduje właśnie grzanie.
Różnego rodzaju. I zobaczcie, koszulka termokurczliwa była na górze, nie? To nie mogę ich normalnie, tej koszulki. Zobaczcie. Ona jest tu zgrzana, zlepiona do końcówki. Takie było temperatury tutaj występowały. Także po zrobieniu wszystkiego pokażę wam, jak to będzie wyglądać i jak to powinno być zrobione.